Zaebyście, robię siano, robię biznes. Zaebyście, zaebyście, chore stawki, chore wije, mam plecyje. Zaebyście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zaebyście, parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią liście S S. My znamy misie, nikt do nas nie będzie szedł na łatwiznę, nie, nie, ja dalej cisnę. Prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawia bliznę. Idę do przodu, nie klikam reply. Nikt nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hypę. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko maj. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy pokry, teraz ekipa sa, sa. Umiemy robić papier, umiemy robić asie, więc zobacz, jak się kasze. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zaebyście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wije, miałem misie, niepotrzebne spekulacje. Dziś ucinam niczym fryzjer. Zaebyście, robię siano, robię biznes. Zaebyście, zaebyście, chore stawki, chore wije, mam plecyje. Zaebyście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zaebyście, parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Robię zabyste foty, mordo to nie tylko pstryk, wiem, to wciąga jak narkotyk. I to seven days a week, na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Pac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak, pod koszem robię dwutak. Znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zabysty utarg jas. Raz mam zabystą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach covida shopping robimy przez internet. W moim aucie lpu, w twoim aucie k. Każdy pyta mnie, co noszę, nawet gdybym był stonogą, to stopy bym nie miał bosej. Chata pełna butów, w tym temacie jestem bossem. Nie zachowuj się jak pozer, to jedyne, o co proszę.
Zaebyście, robię siano, robię biznes. Zaebyście, zaebyście, chore stawki, chore wije, mam plecyje. Zaebyście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zaebyście, parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zaebyście, robię siano, robię biznes. Zaebyście, zaebyście, chore stawki, chore wije, mam plecyje. Zaebyście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zaebyście, parę planów jeszcze jest na mojej liście.
Lubię liczyć, bardzo lubię liczyć pliki. Tak samo jak Gryffindor mam zajebiste wyniki. My znowu robimy sow nowe filmy, nowe klipy. Życiowa tiara przydziału wysłała mnie do ekipy W O F. Nie ścigam się z nikim, życie to nie wyścig. W naszej chacie nasi ludzie sami zabyści. Widziałeś ich na YouTubie, bo to znane ksywki. Lipa jak drogi trunek, żadne tanie fiski. Yeah, gramy ponad program show.
Chata wielka jak Hogwartus. Chata wielka jak Hagrid, my dalej robimy swoje, nie czekamy na oklaski.
Co to jest? Co tam jedzie? To są dzieci w samochodach. Nie ma u mnie wolnych miejsc. To wam się nie mieści w głowach. Jestem na każdej playliście. Oso, so, zajebiście. Rok temu nie słuchał mnie. Dzisiaj spada tak jak liście. Miałem plan, spełnił się dzisiaj. Ja pomagam młodym, jakbym był Kilowagonem, ej. Niełatwo wyjść z bagna, lecz gdy z niego wyszedłem, każda rzecz stała się łatwa. Dzisiaj, gdy zajadam pesto, no to mówię, że to fancy, bo pochodzę z rodziny, żebyś mówił na mnie biedny. Ale za to dziś z rodziną sobie odpalam konfetti, bo za rogiem czeka milion, nie ostatni, tylko pierwszy hasasa.
Zaebyście, robię siano, robię biznes. Zaebyście, zaebyście, chore statki, chore wije, mam presję. Zaebyście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zaebyście, parę planów jeszcze jest na mojej liście. Zaebyście, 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 zaebyście.